Załoga Gwiazdy Polski chce osiągnąć wysokość. Witajcie w kolejnym odcinku ilustrowanego kanału codziennego, kanału, na którym prezentujemy najciekawsze newsy sprzed wieku. Dziś sprawdzamy, o czym czytali Polacy trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, a więc dokładnie osiemdziesiąt trzy lata temu. Sierpień jak zwykle gorący, ale Europa nie boi się już niespodzianek. Wkraczamy w najpoważniejszy okres napięcia. Losy wojny i pokoju będą się znowu ważyć w okresie najbliższych sześciu tygodni. Pytanie, które sobie stawiamy, brzmi, czy wojna w tym roku jest nieunikniona, a jeżeli nie jest, czy kanclerz Rzeszy zdoła odbudować w świecie zaufanie? Do czego dążą Niemcy? Odpowiedź jest jasna, do panowania nad światem. Dziewięciu Gdańszczan ścięto w Berlinie, dziewięciu przywódców socjalistycznych i komunistycznych, w tym jedna kobieta, zostało ściętych w więzieniu w Berlinie. Przywódcy ci zostali porwani przemocą z Gdańska i wywiezieni samolotem wojskowym do Berlina. Do stratosfery poleci we wrześniu Gwiazda Polski. Próba polskiego lotu do stratosfery ma być w roku bieżącym podjęta po raz drugi. Start polskiego balonu stratosferycznego Gwiazda Polski nastąpić ma we wrześniu, gdyż miesiąc ten uznany jest przez meteorologów za najspokojniejszy pod względem atmosferycznym. Nie zdecydowano jednak, skąd wystartuje balon stratosferyczny. Obok Doliny Chochołowskiej, gdzie w roku ubiegłym odbyła się pierwsza, zakończona katastrofą próba lotu do stratosfery, brane jest pod uwagę Sławsko. Załoga Gwiazdy Polski chce osiągnąć wysokość dwudziestu siedmiu tysięcy metrów, a więc pobić dotychczasowy rekord wysokości lotów stratosferycznych. A teraz czas na retroreklamę. Zabezpiecza skórę od oparzeń na plaży. Nowy, niezwykły krem Palmolive, wyrabiany na zupełnie nowych zasadach, posiada pięć zdumiewających zalet. Zapewnia piękno, chroni od nadmiernego słońca i wiatru, stanowi podkład pod puder, przenika przez pory, oczyszcza i wygładza skórę. Jeśli zaciekawił Was odcinek, subskrybujcie nas, klikajcie w dzwonek, żeby być na bieżąco i obejrzyjcie inne odcinki. Widzimy się codziennie o dziewiętnastej. Pozdrawiam!